Przeciąganie liny, plecienie wianków, piłowanie belki, toczenie opony, bieg na nartach i wbijanie gwoździ. W takich konkurencjach w sobotę dwudziestego drugiego czerwca mieszkańcy Kalna, Mikoszowa, Przyłęgowa, Pożarzyska, Wierzbnej, Pyszczyna oraz Imbramowic zmagali się w przyjacielskich zawodach podczas corocznego turnieju wsi.
Jak się dzisiaj bawi Kalno?
Świetnie. Świetna pogoda, atmosfera też super. Konkurencje dopiero się okaże, jakie będą dalej. Na razie jesteśmy w czołówce.
No i a czy Kalno to aktywna miejscowość?
No wiadomo, każdy o tym wie, że Kalno jest zawsze jedną z tych najbardziej aktywnych miejscowości w naszej gminie Żarów. Lubimy się bawić, mamy fajną ekipę, zawsze potrafimy się zintegrować. Kobiety napiekły ciasta, zrobiły piękne stoisko, młodzież również dopisała, także myślę, że będzie dobrze.
Jako wioska jesteśmy niesamowicie aktywni, uwielbiamy y, uczestniczyć w takich imprezach i tak naprawdę, jakby nie patrzeć, jesteśmy bardzo zjednoczeni, o czym nawet świadczą nasze koszulki.
A czy liczycie dzisiaj na jakąś nagrodę?
Oczywiście, mamy nadzieję i dążymy do tego wytrwale i skutecznie.
Jak się dzisiaj bawi Wierzbna?
Jak widać na załączonym obrazku, wszyscy bawią się doskonale.
Doping, proszę Państwa, walczymy o swoje sołectwa, walczymy o swoje drużyny.
Dopingujemy naszej, wie- naszej wiosce. Mam nadzieję, że chociaż zajmiemy jakieś wysokie miejsce w lokacie.
Warto jest dopingować, bardzo proszę.
Moim zdaniem takie imprezy są bardzo potrzebne, żeby integrować wioskę u siebie i całe inne sołectwa, które też biorą udział w tej imprezie.
Dopingujemy, warto jest, warto, warto, warto.
A czy Wierzbna to jest kreatywna miejscowość?
Raczej tak, raczej tak. Staramy się brać udział we wszystkich konkurencjach. Będziemy walczyć o każdy punkt, nie, oddam, nie poddamy się tak łatwo. Tak jak widać, jesteśmy tak dosyć dobrze przygotowani.
Liczycie na trofeum dzisiejszego dnia?
Raczej tak. Coś musimy zdobyć.
A jeżeli się nie uda, i tak będziemy szczęśliwi, że wzięliśmy udział w tych konkurencjach wszystkich.
Bierzemy pierwszy raz udział tutaj w tych zawodach, także myślę, że warto powalczyć o coś, o jakąś nagrodę.
Damy radę.
Damy radę.
Co dobrego można zjeść dzisiaj na stoisku w Imbramowicach?
O, bo mamy cebulaki, sernik mamy, jabłecznik, mamy makowce, miodownik. Teraz takie rożki mamy, ro, bananowca. Mamy, mamy pierogi z kapustą, z, z, z grzybami, mamy pierogi ruskie, mamy kaszą z serem i z kapustą, krokiety, barszcz czerwony. E, teraz mamy bigos, mamy <laughs> te Gulaszową zupę.
A czy to jest przedsmak tego, co będzie można zjeść i zobaczyć na stoisku podczas dożynek?
Tak, owszem, tak, tak.
A kto, a kto pomagał przygotowywać dzisiejsze specjały?
Staramy się. My wszystkie razem wspólnie dziewczyny pracujemy.
Panowie pomagali?
Panowie nie, panowie mają inne zajęcia, my wspólnie pracujemy.
A czy Imbramowice są taką aktywną wioską, która lubi się integrować?
O, tak, nasze dziewczyny tak, integrują się, wszystko pomagają wspólnie, razem wszystkie, super.
Jak dzisiaj bawią się Łażany?
Łażany bawią się no tak skromnie, bo e, po prostu myśmy się wystawiły, przygotowałyśmy tutaj fajne rzeczy, no i liczymy na gości, że będą do nas tutaj docierać, a e, nasi mieszkańcy, no nie wiem, chyba w pracy są, no i gdzieś czy wyjechali. Nie ma. Ja rozglądałam się, ale nie przybyli jakoś.
A czy takie turnieje wsi, jakie odbywają się e, zawsze w gminie Żarów, są dobrą okazją, żeby się wspólnie razem zintegrować?
No na pewno tak, na pewno tak, bo patrzę, jak e, wioski walczą z sobą, bardzo to jest takie miłe, no i wszyscy się bawią dobrze, jest ciekawa sprawa.
A jakich potraw, jakich specjałów można skosztować dzisiaj na waszym stoisku?
A my mamy ciasto, mamy pierogi ruskie, mamy placki ziemniaczane z gulaszem, także bardzo dobre, można u nas sobie pojeść. Mamy
To jest przedsmak tego, co będziemy mogli zobaczyć na stoiskach dożynkowych?
No myślę, że tak, ale postaramy się, przeszykujemy dużo więcej.
Tegorocznym faworytem sołeckiego spotkania została społeczność z Imbramowic, wyprzedzając tylko o jeden punkt zeszłorocznego zwycięzcę, mieszkańców Pyszczyna. Trzecie miejsce na podium zamykali mieszkańcy Wierzbnej. Następne w kolejności były Przyłęgów i Pożarzysko, Mikoszowa oraz Kalno. W sobotnią noc świętojańską w sportowych konkurencjach zmagali się również najmłodsi mieszkańcy gminy Żarów. Najwięcej punktów udało się zbierać dzieciom ze świetlicy środowiskowej Chatka Puchatka w Łażanach. Tuż za nimi na drugim miejscu plasowała się świetlica Słoneczko z Kalna, a trzecie miejsce zamykali najmłodsi ze świetlicy Euroklub z Siedlimowic. Tego dnia jednak triumfowali mieszkańcy wiejskich miejscowości, którzy oprócz prezentacji swoich talentów przygotowali również stoiska z sołeckimi przysmakami. Nie zabrakło również tradycyjnych zabaw i konkursów dla dzieci oraz młodzieży, z których największym zainteresowaniem cieszyło się pływanie łódkami po żarowskim stawie. Do wspólnej zabawy przygrywała orkiestra Dęta oraz zespół Anmaro.
Ale całe szczęście, że mamy żywotność. Walczymy! Walczymy, maksymalnie walczymy.
Dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, poszło! Brawo!
Moment. Czekamy na sędziego, na gwizdek. Maksa, no dopingujemy swoich chłopców. Dopingujemy maksymalnie, próbujemy walczyć.
Organizatorzy Gminne Centrum Kultury i Sportu składają serdeczne podziękowania za pomoc i zaangażowanie żarowskim wędkarzom, Młodzieżowej Radzie Miejskiej, T K K F Chemik, Ochotniczej Straży Pożarnej z Żarowa i pracownikom Urzędu Miejskiego w Żarowie.